Ale one tak 1-2 dni przykładowo, tamten mi się pięknie rozwijał, tamten w ogóle się nie rozwijał.
Bo...
Widzę, że tamten teraz się rozwija.
A panie Tomaszu, ma pan wrzucone te Fosguarda albo Fosex?
Mam. Ale fosforany mam 0.
Zero?
0, 0.
Bez tego? No to powinny się rozwijać, chociaż twardziele będą troszkę cierpieć na początku, bo to jest za świeże akwarium.
Ja takie...
Twardziele zaczynają po pół roku gdzieś ciągnąć.
Ale to takich typowych twardzieli to ja mam tu 3. To no więcej, no.
Więcej.
Makropory mam 3. <laughs> Jedną sigoporę i jeden tamten, nawet nie wiem, co to jest.
Który? Ten czerwony?
Nie, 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 ten tam taki... Bo to jest typowy twardziel już.
Mhm.
Ale nie wiem, co to jest.
Zaraz się mu przyjrzę, bo nie mogę się na nim skupić. Ale ładnie, widać, że wszystko porozwijane, pootwierane.
On bardzo ładnie, znaczy ja znalazłem bardzo ładną metodę na podniesienie poziomu redox.
W jaki sposób?
Nie już, bo ja już od 2 dni nie daję w tej chwili ozonu.
Mhm.
Na powietrze.
Naprawdę? Podnosi napowietrzanie? No ale tu przecież jest napowietrzanie mega przy tym spadzie.
Przy odpieniaczu.
Mhm.
Ale oprócz tego jest na tej zasadzie, włączam, jak ja to mówię, na powietrze z kostką, pochodzi 12 godzin i podskakuje o około 50.
Naprawdę?
Tak. I co najciekawsze, teraz jak dodaję bakterie, to redox mi spadał. Kiedyś mi spadał prawie że 200.
Mhm. O no ale to jest normalne.
A teraz...
Przy podmianie wody to jest normalne.
Ale nie przy podmianie, ja mówię przy bakteriach. A teraz redox spada mi tak 50, 60, ale mam naprawdę dobre bakterie.
Aha. Mikrobelift?
Nie. Ściągany ze Stanów do... One generalnie są ściągane przez nasz Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, przez Wydział Rybactwa.
O.
Mhm. I oni to ściągają jako szczepionki, żeby <laughs> na zerowym wacie. Ale tak, ale no rewelacja i
Naprawdę? Ale ma pan, panie Tomaszu, gdzieś namiary? Może ja bym skorzystał? Jeśli można. Czekaj, Michałek, odejdź.
Bo to jest wszystko załatwiane, to nie jest kupowane. Więc no nie za bardzo mogę dać, tak szczerze mówiąc.
Nie, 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 nie.
Ale ja wiem, że chłopak u nas w Piranii od nich bierze i sprzedaje.
Aha, w Piranii.
No i za 400 za butelę sprzedaje. Bo to tyle kosztuje.
Za taką dużą. Za taką dużą.
Mhm.
A jak to się nazywa?
No ale to tak można.